Równowaga bioenergetyczna jedynka i równowaga bioenergetyczna dwójka. I tutaj mamy fantastyczne programy, które właśnie możemy użyć do wsparcia systemu trawiennego. I teraz tak, <clears throat> tutaj mamy taki program przeziębienie, natomiast ten program nie musimy tylko i wyłącznie używać przy przeziębieniu. Ze względu na to, że jeśli mamy jakąkolwiek infekcję bakteryjną lub wirusową, to wszelakiego rodzaju właśnie patogeny przechodzą z komórki do komórki, prawda? Przez również błony komórkowe. I ten program ma na celu wzmocnienie ścian błon, czyli komórkowych. Okay? Czyli jest to szalenie ważne również dla systemu trawiennego i dla szczelności ścian tworzących układ trawienny. Także błony komórkowe są tutaj właśnie w tym programie na przeziębienie. <laughs> Oczywiście, co jeszcze? Układ odpornościowy fantastycznie wspiera jelita, tak? Bo 70-80% komórek odpornościowych systemu odpornościowego TH1, TH2, TH17, 22, różnego rodzaju grup komórek właśnie systemu odpornościowego tworzy się w ścianie jelit. Co się dzieje na przykład, gdy mamy alergię? Przyczyna alergii tkwi w jelitach, więc jeśli ktoś ma jakąkolwiek alergię wziewną, pokarmową, skórną, to również oprócz tego układu odpornościowego, przeziębienia, mówię tutaj o tym programie, powinien używać właśnie program alergia. Teraz wcześniej nie wspomniałam o tym, ale muszę powiedzieć, że dziennie powinniśmy użyć od jednego programu do trzech. Czyli na przykład jak ktoś pracuje na przykład cały dzień i wieczorem nie jest w stanie przeprowadzić trzech programów, choć nie powinno się włączać jeden program po drugim, na przykład w ciągu trzech programów, to po prostu przynajmniej jeden program powinien robić lub maksymalnie dwa pod rząd, ok? Czyli już żeby zrobić trzeci, no pasowałoby zrobić jakąś przerwę. Ze względu na to, że organizm musi mieć czas na dostosowanie się, prawda, do wibracji, do częstotliwości. No i tutaj również ważnym programem w systemie trawiennym jest jelito i system nerwowy, nerwy. Ze względu na to, że w jelitach są połączenia nerwowe, które mają szalenie ważne ważne właściwości i tutaj wpływają ogromnie po prostu na nasze samopoczucie. Przewodnictwo nerwowe i to, czy nerwy są, zakończenia nerwowe w jelitach są naprawdę bardzo dobrze rozbudowane, dożywione, nieporuszone, nie ma tam stanów zapalnych, ma ogromne znaczenie właśnie dla dobrego samopoczucia, dla zachowania radości życia, uważam, bo mało kto o tym mówi, ale właśnie nasze złe samopoczucie czy jakieś depresyjne stany wynikają z nierównowagi neurotransmiterów, a to jest wynikiem stanu jelit. I warto również sobie używać z tej grupy programowej, jeśli ktoś chce wesprzeć system trawienny, również układ krążenia. Ze względu na to, że to właśnie dzięki dostarczeniu różnych substancji odżywczych wspieramy regenerację ścian całego systemu trawiennego. A w bioenergetycznym balansie w dwójce to już jest szereg produktów, programów, czyli w bioenergetycznym balansie jest szereg programów, które służą typowo do uszczelniania żołądka, tutaj dwunastnicy i jelit, jelita cienkiego, jelita grubego. W każdym z tych programów jest 400 częstotliwości. 400 częstotliwości, czyli jeśli na przykład posiadamy Healy Holistic Plus, czyli ten trzeci pakiet, to mamy 150 programów. Jeśli posiadamy Holistic, cofnę, Healy Holistic posiadamy około 80 programów. Tutaj mamy 150 programów i jeszcze dodatkowo pakiet rezonansu, analizy w polu informacyjnym, czyli w tym ostatnim pakiecie mamy Holistic Plus, plus dodatkową możliwość ściągnięcia aplikacji Analyze, czyli możliwość zrobienia analizy w polu informacyjnym człowieka. O tym będziemy kiedy indziej mówić, bo to jest temat rzeka. Dobrze, i tutaj właśnie jest ten program przeciwbakteryjny. Bardzo często ktoś mi zadaje pytanie, na przykład, czy Healy posiada częstotliwości przeciwpasożytnicze, przeciwwirusowe. Uważam, że ten program jest najbardziej idealny do tego, żeby osiągnąć równowagę taką mikrobiologiczną, tak? Pamiętajcie, że my mamy mechanizmy usuwania pasożytów. Co to znaczy? Czyli kwas solny z pepsyną, ok? Mamy do dyspozycji całą gamę ziół przeciwpasożytniczych i uważam, że kuracje przeciwpasożytnicze, odrobaczające są niezbędne.
To jest niezbędne i nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, chyba że dana osoba miałaby padaczkę na przykład lekooporną, czy padaczkę, którą leczy wieloletnie lekami, czy na przykład dzieci, czy dorośli z autyzmem, to wtedy trzeba się, że tak powiem, wstrzymać i trzeba opracować cały plan odrobaczania takiej osoby, ale nie ma przeciwwskazania do tego, żeby sobie raz na 3 lata albo raz na rok nawet zrobić sobie małą, małą kurację odrobaczającą. Kiedyś się robiło co roku odrobaczanie wrotyczem i po prostu ludzie byli znacznie, znacznie zdrowsi. Więc do takiej kuracji odrobaczającej ja bym proponowała właśnie ten program przeciwbakteryjny, ponieważ te częstotliwości również są raz sobie po prostu przeciwpasożytnicze, uważam, i przeciwwirusowe. Kiedyś właśnie sobie na początku, zwłaszcza jak otrzymałam Healy, wypisywałam sobie wszystkie częstotliwości, po prostu jak leciały. Cały czas na przykład wprowadzałam sobie program, tak, i patrzyłam, jakie częstotliwości co 10 sekund są wysyłane do mojego organizmu. Oczywiście po pewnym czasie przestałam, ponieważ jest ich szalenie dużo, ale były tam też częstotliwości 30 tysięcy herców, 50 tysięcy herców, a wiem z odpowiednich źródeł, że to są częstotliwości przeciwpasożytnicze. Dobrze. Co bym tutaj mogła powiedzieć o układzie trawiennym? No i tutaj oczywiście wstęp do układu limfatycznego systemu odpornościowego, migdały. Warto robić te programy dzieciom. Jeśli chodzi o wątrobę, tak, warto na przykład podczas kuracji płukania wątroby robić sobie właśnie ten program na wątrobę. I jeszcze jeśli ktoś miał alergię lub ma alergię, oprócz tych programów, które wcześniej wspomniałam, warto dodać nietolerancję. No dobrze. Dodałam tutaj program toksyny, natomiast on byłby bardziej właśnie dobry żeby połączyć ten program z programem przeciwbakteryjnym. Dlaczego? Dlatego, że kiedy puszczamy taki program przeciwbakteryjny, również z bakterii wychodzą wirusy i również toksyny, tak? Więc automatycznie warto wesprzeć ten wątrobę przede wszystkim i programem również czyli uwalniającym po prostu organizm bardziej od toksyn. Ale wątroba tutaj jest szalenie ważna.
No i przede wszystkim płuca warto wesprzeć i tarczycę. Natomiast najważniejsze w układzie trawiennym po prostu jest program pierwszy, żołądek jelita i przede wszystkim i nietolerancję. Tak? Ok, myślę, że omówiliśmy. Ja jeszcze wspomnę tutaj kilku podstawowych rzeczach. Wspomnę o tym, że po prostu Healy ma do dyspozycji kilka kabelków. I teraz tak, ktoś mówi, może zadać mi pytanie, no ale jak to stosować, jak to po prostu wykorzystywać? Jest kilka rodzajów sposobów, czyli na przykład programy przeciwbólowe, będziemy mieć programy, w których używamy albo kabelki z tymi klipsami nausznymi, lub po prostu mamy jeden kabelek, który podłączamy albo do nadgarstków, tak, albo na przykład do elektrod samoprzylepnych. Więc to wszystko mamy w pakiecie, który dostajemy. Więc jak po prostu wybieramy sobie różne programy, od razu widzimy, co mamy użyć. Po lewej stronie klipsy na uszy, w środku bransoletki i na różne części ciała możemy po prostu naklejać takie diody, tak? Elektrody przylepne. To jest bardzo ważna informacja, jeśli chodzi o sposób w ogóle, w jaki Healy pracuje. Kiedy wybieramy sobie jakiś program, warto to wiedzieć, czyli włączamy sobie program, który na przykład załóżmy trwa 50 do 60 minut. Zazwyczaj te takie potężne właśnie programy, które mają 400 częstotliwości do wykorzystania, trwają około 50 do 60 minut. I teraz tak, pierwsza część, czyli pierwszy etap, to jest tak zwany nazwany czas rzeczywisty, czyli co to znaczy? Ja to w skrócie mówię, że Healy, czyli sensor kwantowy, analizuje nasz organizm. Oczywiście w każdym programie skupia się na czymś innym, prawda? Czyli jeśli wybierzemy sobie na przykład program wątroba, to będzie miał do wykorzystania 400 częstotliwości, które, a może inaczej, może tak, komórki wątroby będą drgać optymalnie, czyli najlepiej przy odpowiednim nasyceniu tego organu tymi częstotliwościami. Nie wiem, czy to dobrze opowiedziałam, natomiast po prostu włączamy sobie jakiś program, mamy do wykorzystania pulę częstotliwości, które są wybrane i które są sprawdzone, że wspierają dany organ, czy system, czy na przykład meridiany, tak, centra energetyczne organizmu i po prostu na początku, właśnie w trakcie pierwszego etapu analizuje, Healy analizuje, czy jest rezonans, czy nie ma tego rezonansu, czy jest ta częstotliwość, czy nie ma tej częstotliwości. W drugim etapie, nazwanym rezonans, wysyła aktualne częstotliwości i pokazuje nam, jaki jest progres, jaki jest w procentach, że tak powiem, nasycenie danej częstotliwości w danym organie, w danych tkankach, czyli komórkach. Okay? Natomiast ostatni etap to jest etap, w którym wysyłane są częstotliwości terapeutyczne. I oczywiście nigdy Healy nie wyśle do nas, do naszego organizmu częstotliwości, których już nie potrzebuje. To jest najważniejsze, żeby sobie zdać sprawę, że na przykład ktoś sobie podłączy program i powie, no ale nie zaszkodzę sobie, prawda? Więc Healy nigdy nie wyśle tych częstotliwości, których nie potrzebuje nasz organizm. Są takie sytuacje, że ludzie mówią na przykład, włączam sobie program, który z góry miał trwać na przykład 50 minut, a trwał na przykład 35. I co to znaczy? To oznacza, że <laughs> były bardzo, bardzo duże rezonanse, czyli zgodność, że tak powiem, częstotliwości z częstotliwościami danych komórek w organizmie i po prostu Healy nie musiało tak wiele częstotliwości wysyłać do organizmu. Co to oznacza? No tylko oznacza to, że organizm jest naprawdę w bardzo dobrym stanie.